Siemanko widzowie, dzisiaj wam pokażę mm, dziwną rzecz, bo kupiłem sobie pada y, od PlayStation cztery DualShocka. Y, widzicie, świeci sobie <laughs> bardzo ładnie, miga normalnie jak światło policyjne. A tutaj jest oryginalny, który świeci spokojnie na czerwono. Y, już wam przechodzę z tłumaczeniem. Y, kupuję, mam tego swojego pada, tego Razer Raiju, ale no już wam pokazuję, jak on wygląda. Yy, jakoś tak, no, tylko że nie Tournament Edition. No jakoś tak. On jest taki duży, bo ja lubię duże pady, bo mam duże ręce. Yy, no i on yy, fajnie się sprawuje, ale yy, potrzebowałem po prostu kontrolera, który będzie pasował do każdej gry, bo on na przykład nie działa z wszystkimi grami. To chciałem sobie kupić DualShocka oryginalnego za sto pięćdziesiąt złotych. Tu mamy DualShock cztery V dwa. Dostawa w ogóle, złotówka. Zawsze płaciłem z dziesięć złotych. No to tak, przechodzimy do opisu. Mm, wibracje. Zaraz zobaczycie, jakie są fajne wibracje. Eee, co no, waga, wymiary, kabel U S B do ładowania. O, ciekawe, jaki ma akumulator. Niestety się nie dowiem, bo nie mam Bluetootha w, tele-, w komputerze. Bluetootha, nie wiem, Bluetootha. Tu już dałem ten. Eee, dałem recenzję. Mm, no i tak, no i pierwsze, co tutaj mi wpadło do, w oko, to opakowanie. Yy, jest to Double Shock cztery. Może nie widzicie tego, bo jest lustrzane odbicie, ale jest to Double Shock cztery. Mm. E, o kurde, <laughs> nie tak, sorry. E, no, Double Shock cztery. Oryginalny jest DualShock cztery, jak widzicie tutaj. Em, co jeszcze? Jest, e, for P cztery, zamiast P S cztery jest P cztery. E, no to tak, pokażę wam, jak się gra na padzie od PlayStation. Tylko że mi nie reaguje na niego? Co? Dual... Dobra. Po prostu wam pokażę. O! No, to, to cudo wam pokażę. Patrzcie, widzowie. <laughs> O Jezu, jak to... Patrzcie. Patrzcie to. Robię gałkę w prawo. O, ledwo co. O, a na tym, zobaczcie sobie na tego. Na, no na ten, wiecie, na dole. Na tego pada. Ja tu robię gałkę w prawo, a tam nie pokazuję, bo ten pad to tak przesyła, gówniano. O, patrz.
I ogólnie no to widać, że to jest podróba. Ogólnie jak buduję czasami, to się nie budują rzeczy, które chcę budować. Masakra. Jakby co, to ja nie gram, nie buduję tak, bo wiecie, bo gram tak po prostu, tylko to jest pad, masakra. Patrzcie, jeszcze wam porównam. Patrzcie. Tu jest, będę musiał wam odłączyć, patrzcie. Yy, tutaj jest taki dźwięk, a tu jest taki. No przecież no... No niby jest tu znaczek P S cztery, bo widziałem podróbki bez znaczka. I tu pisali pad, a tu jest pad DualShock, czyli to jest oficjalnie Sony. Jest też napis Sony. Gdzieś tu, o, widać tu, no nie widać go za bardzo, ale jest to napis Sony. Pokażę wam Double Shocka, o. Proszę bardzo, tak o wygląda Double Shock. Proszę bardzo. O, no, no tak, takie właśnie opakowanie jest. For P S cztery to jest, a u mnie jest for P cztery. Yy, no i co? Niby działa, niby jest tu napisane Sony. O! Tutaj jest wszystko takie same? Wszystko tak samo. Oryginalne, oryginalne, wiadomo. No, ale chyba triggery i bumpery nie są oryginalne. No, czasem fajnie się gra trochę. Znaczy, czy fajnie bym to nazwał? Strasznie, ale tragicznie to chodzi. No, masakra. sto pięćdziesiąt złotych za takie coś, no to już lepiej podsunąć jakiś nie taki zamiennik, jak jakiś pad po prostu. Nie wiem. Mm. No patrzcie, no tutaj jest, o, no, no i taki padzik, no, z tak, takim opakowaniem. A ja dostałem z takim. Ajaj, cóż za niefart, cóż za niefart, patrzcie. DualShock, <laughs> Double Shock. To, to trzeba być pomysłowym w ogóle, żeby nazwać tak. Kurde, belomole. Co ja chciałem wam jeszcze pokazać? No, no macie tutaj idealnie pokazane, jak to wygląda z tym padem, no. Może buduję jakoś, ale czasami, naprawdę, jak klikam niektóre przyciski, to one po prostu nie klikają. One... O! Kliknę... O, patrzcie, patrzcie to! Albo może to po prostu przesyłać też do tego, tego pada tam na tym. No, po... zobaczymy, czekajcie. Dobra. O kurde, ty no many. Dobra, budujemy. No przecież to się nie da grać. Tragedia, widzowie. Nie wiem, nawet nie wiem, czy ja go oddam, bo mi pisało, że nieudana jest ta. Zostałem oszukany na pieniądze. O! Touchpad tak działa, pa. Jakby normalnie mieć, jakbym miał dwa F P S. A spróbujemy z tym padem, z tym drugim. O! Porównanie dwóch oryginalnych padów. Znaczy, no i tu to tak gładziutko chodzi.
Może nie jestem za dobry. Zobaczcie, widzowie. No i tutaj ładnie ten pa- touchpad chodzi. Nie wiem, widzowie. Nie mam już pieniędzy w ogóle teraz. Kurde, belomole. Straciłem sto pięćdziesiąt złotych na takie coś. Zwrot za darmo, no ewidentnie za darmo. Nawet nie mogę zwrócić, bo mi pisze, że nie mogę. A nie, to, <laughs> to nie to zamówienie. Czekajcie, sorry. Zmienił. Co tutaj dał? Widzowie, jest nagrane. Zobaczymy, co tu będzie. Jest nagrane, zobaczymy. Czekajcie, moje zakupy, wchodzimy tu. Dobra, zmienił. Jest dual. Kurde, pa patrzcie, ja tutaj mam ten, jeszcze tą starą wersję. Jest tu wszystko nagrane. A teraz nowa. Nie wiem, co tu się zmieniło. Przyciski, przycisk P S. O, w ogóle przycisk Options nie działa. Podłączam stary pad, znaczy ten y, oszukany. Patrzcie, jak to jest przycisk Options. To patrzcie, to jest ten jakby co. Zaraz pokażę wam, jak działa. Patrzcie. Powinno wejść mi w mapę. Tutaj nie klika się. Nie klika się mapa. A teraz stary. To znaczy ten, no wiecie, chodzi mi o ten pad. Tutaj się klika. To jest w ogóle. Przycisk Options niby działa, ale nie działa. Yy, prawa gałka analogowa. Nie wiem. W ogóle nikt nie wystawił ocen, mimo że osiemnaście osób niby kupiło. Ale dobrze, że ma chociaż tam jedną ocenę taką. Także no co, nie kupujcie na Allegro takich padów, bo... Przewidywana dostawa do, ju- pojutrze w punkcie? Aha. Dobra. Mm. Co mogę wam powiedzieć, no. Uważajcie na siebie w internecie z tymi zakupami, bo nie wiadomo, co kupujecie. Ym, No i co? Trzymajcie się, pamiętajcie o kodzie Poszak i... Co? Mm, powodzenia w życiu, widzowie. Nara.